Krzyki, głośne śmiechy, przekleństwa, a w tle głosy dzieci. To już kolejny podobny przypadek pijanej matki, która mając pod opieką małoletnie dzieci prowadzi transmisję na jednym z popularnych portali internetowych. Tym razem jednak sytuacja miała miejsce na Sądecczyźnie, a doszło do niej w nocy z 21 na 22 maja.
Za dużo, u mnie strasznie dużo osób. Ustawienia moje są na dzień dzisiejszy 35, 35 ludzie udostępnili. Wszędzie to idzie w świat.
No, będziesz sławna chyba.
Ale se drinka pijesz też?
Dziocha. Dziocha.
Na transmisji widać, jak kobieta w wieku około 30 lat przez co najmniej kilkadziesiąt minut prowadziła konwersację z innymi użytkownikami serwisu. Jej zachowanie wyraźnie wskazuje na to, że jest pijana. W rozmowie nie brakowało też wulgarnych dowcipów, przekleństw, a mimo to, że transmisja miała miejsce w środku nocy, słychać było głosy małych dzieci.
Dałaś od mojej siostrze dałaś?
Cisek. No podałam! Wejdź na Facebooka, kochana.
No.
Tak? Wejdź sobie, ja pisz, że dużą literą B.
Do mnie napisała.
Ciao!
Uczestnicy live'u kilkakrotnie namawiali kobietę, aby położyła dzieci spać i pytali o to, czy mają one zapewnioną opiekę. Ponieważ w tle było słychać lejącą się wodę, uczestnicy namawiali matkę, aby ta sprawdziła, czy któreś z dzieci nie poszło się kąpać.
A na pewno nie masz, nie siedzi córka albo syn w wannie, bo ja słyszę wodę.
No.
I zobacz do wanny, czy dzieci się kąpią, czy to.
Nie no, ja się posikam zaraz.
Mnie nie poznam jej.
No.
Ej, a
Dzieci, słuchaj, no u ciebie k***a, słuchaj, dzieci, weź tego live'a, będzie k***a zabrać.
Basia,
Ja potrzebuję ten, ej, Moni, ja potrzebuję tego.
Ej, nie pisz na czacie, bo ja się boję,
Część z osób biorących udział w live'ie wykazała się jednak dużą odpowiedzialnością i prawdziwie obywatelską postawą. Próbowały przedłużyć rozmowę z kobietą i prowadzić ją w taki sposób, aby uzyskać od niej adres zamieszkania.
Ty idź, połóż te dzieci i daj mi adres i ja przyjadę taksówką, ale mi oddasz połowę za taksówkę.
No.
Ja przywiozę flaszkę, ale mi połowę za taksówkę dajesz.
Ile? Ty dziocha to wyjdzie?
Po tym, jak użytkownikom serwisu udało się w przybliżeniu ustalić, skąd kobieta prowadzi transmisję, sądecka policja odebrała kilkanaście zgłoszeń w tej sprawie.
W nocy z 21 na 22 maja dyżurny komisariatu policji w Starym Sączu otrzymał kilka zgłoszeń, według których kobieta pod wpływem alkoholu na jednym z popularnych serwisów internetowych prowadzi relację na żywo, używa słów wulgarnych, a w tle słychać dzieci. Osoby zgłaszające podawały różne adresy na terenie powiatu nowosądeckiego, pod którymi miała znajdować się kobieta. Podobne zgłoszenia dotarły również do innej ościennej jednostki policji.
Komisarz Justyna Basiaga, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Nowym Sączu, dementuje także informacje, jakie pojawiły się w trakcie transmisji na żywo, mówiące o tym, że policja przyjechała na miejsce i nie podjęła żadnych działań.
Policjanci sprawdzili każdy podany adres, prowadzili także własne ustalenia. W wyniku podjętych czynności ustalono dane kobiety i miejsce jej zamieszkania. Okazało się, że mieszka na terenie Sądecczyzny.
Póki co nie wiadomo, jaki będzie finał tej bulwersującej sprawy. Trójka dzieci, jak przekonuje Komenda Miejska Policji w Nowym Sączu, ma zapewnioną opiekę, a policja wszczęła postępowanie z artykułu 160 Kodeksu Karnego.
W tej sprawie zostało wszczęte postępowanie z artykułu 160 Kodeksu Karnego dotyczące narażenia na niebezpieczeństwo utraty życia i zdrowia małoletnich dzieci poprzez niezapewnienie im prawidłowej opieki. Obecnie gromadzony jest materiał dowodowy w sprawie, między innymi analizowane są nagrania z tej relacji, którą prowadziła kobieta na tym serwisie internetowym.
Policja nie udziela w tej sprawie szczegółowych informacji z uwagi na dobro dzieci. Z tego samego powodu nie publikujemy wizerunku kobiety i nie wskazujemy źródła użytych w filmie nagrań.